Witamy serdecznie z Armenii, stadion miejscowego Sziraka w Giumri. To tutaj już jutro za niecałe 24 godziny rozpocznie się mecz Śląska Wrocław z Araratem Erywań. Dajcie znać tradycyjnie, jak nas słychać, jak z dźwiękiem, czy wszystko jest ok. No i jeśli macie jakieś pytania co do tego, co dzieje się tutaj w Armenii, to piszcie na czacie. W miarę możliwości będę dzielić się z wami informacjami, które mam. A na razie mogę wam pokazać ciekawostkę. Zanim się rozpoczęła transmisja, miał miejsce mały wypadek. Otóż pojawił się tutaj dosyć silny wiatr i oto część ławki rezerwowych przeznaczonych dla drużyny Śląska po prostu zwiało i zatrzymała się na płocie. Tutaj gospodarze szybko się pojawili, zareagowali, powiedzieli, że to wszystko będzie obciążone, że jutro nie będzie żadnych problemów. No a było to dosyć niebezpieczne, bo jednak ta konstrukcja dosyć duża, masywna i nagle jak szarpnęło, jak łupnęło, no było groźnie. Ale ten wiaterek to jest raczej dobra informacja, bo no niemiłosiernie gorąco. Dzisiaj 33 stopnie tutaj w Giumri były około 12-13, także no bardzo, bardzo przyjemnie się zrobiło nieco później, kiedy tutaj parę chmurek naszło nad armeńskie niebo i przyniosło przy okazji troszkę wiatru. Będziemy mogli obserwować pół godziny zajęć, także do godziny 16 będzie trwała nasza transmisja.
No a poza piłkarzami, którzy trenują na boisku, są tutaj na stadionie też przedstawiciele klubu. Przed tym treningiem odbyła się konferencja prasowa z udziałem Patryka Janosika i trenera Jacka Magiery, ale tutaj są też przedstawiciele klubu, jest prezes Dariusz Tylka, jest wiceprezes Wojciech Bochnak, jest prezes Piotr Waśniewski oczywiście, jest dyrektor Dariusz Tylka, są przedstawiciele administracji, także jest tutaj małe grono na trybunach. W sumie to mogę wam pokazać. Tutaj jest, to jest normalna trybuna w czasie meczu, na której będą normalni kibice, a tam w głębi trybuna VIP i loża prezydencka. Jeśli chcecie więcej dowiedzieć się na temat tego stadionu tutaj w Giumri, to na Śląsknecie jest film, w którym możecie zobaczyć, jak wyglądają całe zaplecze, jak wyglądają szatnie, w których będą przebierać się piłkarze Śląska. Jest galeria, jest opis, także jeśli jeszcze nie widzieliście, to zapraszamy. Zmniejszyć czułość mikrofon. Dobra, zmniejszamy czułość. Teraz pewnie będzie lepiej. Czy wiadomo, co z dyspozycją Verdaski? No, Verdasca zagrał w sparingu drugiej drużyny z Piastem Żmigród, no ale nie miał tam wiele roboty, bo no, rywal nie postawił zbyt wysoko poprzeczki, więc zobaczymy, co będzie dzisiaj. Dzisiaj trener Magiera na konferencji prasowej powiedział, że jest jeszcze kilka znaków zapytania, także być może jeszcze dzisiejsze dyspozycja na dzisiejszych zajęciach zdecyduje o tym, kto jutro tutaj wybiegnie w podstawowym składzie. Na pewno nie wybiegnie Lubambo Musonda, który nie przyjechał tutaj z drużyną. Kwestie paszportowo-wizowe, tutaj problemy formalne sprawiły, że Lubambo nie mógł tutaj przyjechać, a pewnie byłoby to dla niego wydarzenie, bo grał tutaj w klubie z Ligi Armeńskiej, też w słynnym dwumeczu pucharowym z Lechem Poznań, gdzie bardzo blisko byli Armeńczycy pokonania Kolejorza.
Oczywiście jutro też będzie nasza transmisja na żywo tutaj ze stadionu w czasie meczu. Standardowo nie będziemy mogli pokazywać boiska, natomiast pokażemy, jak piłkarze rozgrzewają się przed meczem, to co się dzieje w przerwie. No i oczywiście trybuny. Tutaj spora rzesza kibiców, około 1500 pojawiła się ostatnio tydzień temu na meczu Araratu z Feherwarem, a tutaj organizatorzy spodziewają się, że jutro ta liczba może być znacznie większa, tym bardziej, że klub zdecydował o tym, że kibice będą mogli wejść na to spotkanie za darmo. Też jak się tutaj dowiedzieliśmy, panuje taka specyficzna kibicowska atmosfera, nie ma animozji między kibicami różnych klubów. Wszyscy wspierają drużyny występujące w europejskich pucharach jako reprezentantów całego kraju. No ale też tutaj w Giumri jest specyficznym miejscem, bo właśnie miejscowego Shiraka przez kilkanaście lat trenował aktualny szkoleniowiec Araratu. Wielu piłkarzy też w przeszłości w nim grało, więc można powiedzieć, że czują się tutaj jak w domu i też miejscowi kibice ich dobrze znają. No zobaczymy, jak te trybuny się tutaj wypełnią. Raczej nie słyszałem, żeby były jakieś ograniczenia związane z obostrzeniami pandemicznymi. Nikt tutaj nie mówi o tym, że są jakieś restrykcje do 50%, czy do 75%, czy do 25%. Cała pojemność stadionu jest dostępna. No i podobnie jak w Estonii, gdy byliśmy na meczu pierwszej rundy, tutaj poruszając się po mieście, po ulicach, można czuć się bardzo swobodnie, nie trzeba nosić żadnych masek, nie ma żadnych ograniczeń, chociaż w niektórych miejscach, w niektórych sklepach tutaj osoby pracujące mają maski, ale to naprawdę, naprawdę są wyjątki, patrząc na całokształt. Mecz TV, komentarz Śląsknetu. No i Deny bardzo dobrze, bardzo dobrze pisze, chociaż no nie ma co tutaj się czarować. Jutrzejszy komentarz w wykonaniu moim i niespodziewanego chyba eksperta gościa. Chyba nie wiem, czy będziemy na razie zdradzać, kto nim będzie. Raczej nie będzie tej klasy, co duet Karol Bugajski, Krzysztof Banasik, nasi top Komentatorzy, ale postaramy się dać z siebie wszystko i tutaj opowiadać, malować słowem to, co się tutaj na stadionie Sziraka będzie działo. A może się dziać naprawdę dużo, bo Armeńczycy, tudzież Ormianie, naprawdę ostrzą sobie zęby na awans do trzeciej rundy eliminacyjnej Ligi Konferencji Europy. Na pewno po zwycięstwie z Feherwarem morale naprawdę zostało mocno, mocno podbudowane. No i ciężka przeprawa czekać będzie Śląsk, bo też tutaj w Giumri są specyficzne warunki. Możecie o tym przeczytać w wywiadzie na naszej stronie z byłym między innymi piłkarzem Sandecji Nowy Sącz, aktualnie reprezentującym barwy Araratu, który wyjaśniał, z czego bierze się ten fakt, że tutaj wszystkim klubom ciężko się gra, także nie im, Araratowi, kiedy musi tutaj z miejscowym Shirakiem walczyć. O tej walki w przyszłym sezonie prawdopodobnie nie będzie, bo też dowiedziałem się nieoficjalnie, że tutaj Shirak ma problemy finansowe i prawdopodobnie nie przystąpi w nadchodzącym sezonie do rozgrywek armeńskiej ekstraklasy. No i być może ta liczba zespołów, które wywodzą się z Erywania, w ekstraklasie się jeszcze zwiększy. Ostatnio było to aż 8 klubów, o ile się nie mylę, ze stolicy, więc naprawdę, naprawdę sporo. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie na czacie. Mamy jeszcze 15 minut. Co ciekawe tutaj, chociaż no Armenia jest takim krajem kontrastów, jeśli przeglądaliście nasze galerie albo filmy ze spacerów po Erywaniu czy tutaj po Giumri, jest bardzo dużo no, takich elementów, które naprawdę lata świetności mają już za sobą i są reliktami minionej epoki, a obok nich super, super nowoczesne rzeczy i na ulicy można spotkać obok siebie stojącą starą furmankę, jak i nowego Mercedesa. Ale bardzo pozytywnie zaskakuje tutaj infrastruktura, jeśli chodzi o internet, bo zarówno Ta moc, ta przepustowość łączy, jeśli chodzi o telefony, jak i to, co można spotkać w różnych obiektach, gdzie jest darmowe Wi-Fi, czy chociażby tutaj na stadionie. Naprawdę, naprawdę są takie, gdzie na niektórych stadionach, powiem szczerze, w Polsce nie można osiągać takich prędkości. Zresztą, jeśli śledzicie nasze relacje live z meczów, no to wiecie, w jakich jakościach czasem one były, właśnie z tego względu, że są problemy z internetem. Tymczasem tutaj naprawdę, naprawdę nie ma z tym problemu. Patryk Popiński, jaki typ na jutro? O, to jest bardzo, bardzo ciekawe pytanie. Szczerze, ja trochę teraz mogę wcielić się w rolę Karola Bogajskiego, który przed meczem w Estonii, w Parnawie, był mocno ostrożny, jeśli chodzi o potyczkę z Pajdę. No i powiem szczerze, nie stawiałbym tutaj na wygraną Śląska, tym bardziej, że no doskonale wiemy, że to jest dwumecz i tutaj w Armenii odbędzie się tylko połowa tej rywalizacji i na przykład jeżeli skończy się tutaj wynikiem remisowym, no to będzie to sprawa otwarta przed rewanżem, więc osobiście nie stawiam tutaj na wygraną Śląska, bardzo chętnie się miło zaskoczę, jeżeli piłkarze Śląska udowodnią na murawie tutaj swoją wyższość, ale na pewno czeka nas bardzo, bardzo trudne spotkanie. Ararat to jest niewdzięczna drużyna, niewdzięczny rywal, który nieźle gra w defensywie, w destrukcji, oddaje inicjatywę przeciwnikowi. No i taki mur, taki monolit ciężko jest skruszyć, no a po przejęciu piłki szybcy zawodnicy z przodu, naprawdę trudni do upilnowania, posiadający spore umiejętności techniczne. No defensywa Śląska na pewno może mieć sporo, sporo pracy. No i zobaczymy, jak piłkarze Śląska poradzą sobie z tymi trudnymi warunkami. Tak jak mówiliśmy, jeżeli będzie tak jak teraz, to będzie całkiem nieźle, bo naprawdę ten wiaterek tutaj mocno schładza. Wczoraj o tej porze no było masakrycznie, naprawdę, naprawdę ciężko, wystarczyło przejść spokojnym krokiem krótki odcinek, a człowiek już był mocno, mocno spocony, a co tu dopiero mówić o bieganiu 90 minut po boisku i to jeszcze bez czapki na głowie w W palącym słońcu. Natomiast no, dzisiaj jest cieplej teoretycznie, ale jest ten chłodny wiaterek, więc no myślę, że taka pogoda byłaby w miarę okej. Spoglądam na czas. Pytasz, Krzysztof Perczak pyta o Quintanę. Quintana zagrał, z tego co widziałem, dzisiaj w meczu sparingowym drugiej drużyny. Zaglądajcie na Śląsknet, tam moi koledzy pewnie coś na ten temat napiszą, jeśli jeszcze tego nie ma. Ja tutaj no sporo rzeczy, sporo pracy w Armenii z przygotowaniem materiałów, więc przyznam szczerze, też wszystkiego nie śledziłem na bieżąco, ale chyba słyszałem, że ustrzelił hat-tricka, więc jest szansa, że niedługo zagra. Na pewno nie zagra w rewanżu we Wrocławiu za tydzień z Araratem, bo nie został zgłoszony do tej rundy rozgrywek. No ale pamiętajmy, że w weekend mecz Śląska inauguracyjny ligowy z Wartą Poznań, więc kto wie, no na pewno też trener Magiera będzie rotować tym składem, no bo mecze co 3 dni, jeszcze ciężka podróż powrotna z Armenii na pewno no nie wpłynie korzystnie tutaj na fitness zawodników i będą potrzebowali trochę czasu, żeby po tym pobycie w Armenii dojść do siebie, więc spodziewałbym się tutaj jakichś zmian na mecz Wartą. Zobaczymy. Kamilos, piszesz, że Golla schował napastnika do kieszeni Aniera. Tak, tylko musimy pamiętać o tym, że tam on też niezbyt dużo dostawał piłek i niezbyt dużo miał okazji, żeby się wykazać, a naprawdę oglądając tutaj tych szybkich graczy z Wybrzeża Kości Słoniowej w barwach Araratu, to jest no troszkę inny typ zawodników. Kapi pyta, jak według mnie powinien wyglądać skład na jutrzejszy mecz. A tego pana to sobie darujmy, nie musimy sobie tutaj panować. Szczerze mówiąc, spodziewałbym się składu podobnego do ostatniego meczu, czyli rewanżowego spotkania z Paide, gdzie ten środek pola był troszkę inaczej zbudowany niż w pierwszym meczu w Estonii, bo pamiętajmy, że w Estonii partnerem Krzysztofa Mączyńskiego w środku pola był Mateusz Praszelik, czyli zawodnik no, o inklinacjach ofensywnych, natomiast w rewanżu już był tam Rafał Makowski, więc nieco bardziej przesunięty akcent na defensywę i też pamiętając o tym, że no to jest tylko Pierwsza część meczu, pewnie nikt tego też nie przyzna wprost, ale myślę, że jeżeli tutaj ten mecz jutro zakończyłby się wynikiem remisowym, no to Śląsk będzie wracać do Wrocławia w miarę zadowolony, chociaż no Patryk Janasik na tej przedtreningowej dzisiejszej konferencji prasowej powiedział, że Śląsk przyjechał tutaj po 3 punkty. 3 punktów na pewno nie będzie, ale zaliczka przed rewanżem może być jak najbardziej, więc zobaczymy. No musimy też pamiętać, że no różnie, różnie toczą się wydarzenia boiskowe. We wczorajszej rozmowie już gdzieś tam poza wywiadem piłkarz armeński Araratu wspominał mecz reprezentacji Armenii z Polską, w której Ormianie grali od pierwszej połowy w osłabieniu, no i byli bardzo bliscy zremisowania z Polską, no i wtedy w 95 minucie w doliczonym czasie Robert Lewandowski dał Polsce zwycięstwo, więc no nigdy nie wiadomo, zawsze jakaś czerwona kartka, zawsze jakiś rzut karny, to się może różnie potoczyć, chociażby ten mecz rewanżowy tutaj Araratu z Feherwarem, gdzie tak naprawdę gol strzelony z rzutu wolnego, piękne, piękne uderzenia bałkańskiego piłkarza, które dało prowadzenie Araratowi, no sprawiło, że obraz gry musiał się zmienić, bo Węgrzy musieli atakować. Ja myślę, że gdyby odpukać Śląsk stracił bramkę, to na pewno nie rzuci się do ataku, bo pamiętamy o tym możliwości rewanżu. Szwarca Patryk Popiński pisze, że chciałby zobaczyć. Szwarc zagrał też w tym meczu sparingowym z Piastem Żmigród. Miałem okazję go obserwować na żywo na stadionie przy ulicy Oporowskiej. No i tam w środku pola Petr Szwarc razem z Javierem Hyjkiem dyrygowali poczynaniami Śląska, byli takimi kreatorami gry. No i wyglądało to przyzwoicie, ale podobnie jak we wcześniejszym pytaniu o innego gracza, o obrońcę, o nowego obrońcę Śląska, no to był jednak też rywal ze znacznie, znacznie innej półki. No i też nie można po tym oceniać. Co jest ważne, że piłkarze Śląska są zdrowi, w pełni sił, nie narzekają na urazy. No chociaż też sam trener Magiera powiedział na tej przedmeczowej konferencji, że nie jest w stanie zagwarantować, że Łukasz Bejger będzie w stanie wytrzymać 90 minut meczu, więc zobaczymy. A tutaj mamy gierkę, w której uczestniczy tutaj sam trener Magiera do dziadka, wszedł do środka, też chce się trochę poruszać, trochę pobiegać.
Pozytywnym chyba faktem też przed tym meczem jest to, że Śląsk przyleciał tutaj do Erywania, do Giumri wczoraj. Też było pytanie na ten temat na konferencji prasowej, bo Węgrzy pojawili się tutaj w Armenii dopiero w dniu przedmeczowego treningu, czyli w środę. Natomiast no tutaj piłkarze Śląska mają troszkę więcej czasu na aklimatyzację. No i to na pewno jest dobry ruch, bo pamiętajmy, że do Estonii Śląsk właśnie przylatywał w środę, a Paide Linnameeskond do Wrocławia przyleciało też dzień wcześniej, czyli we wtorek, a na swoim terenie, chociaż też nie grali na własnym boisku, tylko w Parnawie, przebywali chyba od poniedziałku, więc przygotowywali się dosyć długo, tak jak i zespół Araratu, który tutaj w Giumri jest już od niedzieli. Ale z tego, co się dowiedziałem, nie trenował tutaj na tym głównym boisku, żeby tutaj nie niszczyć murawy, tylko ćwiczyli na boiskach Akademii Piłkarskiej. A co do tego boiska, no to odsyłam do wywiadu, który jest na Śląsknecie. Tam właśnie jest wyjaśnione, na czym polega specyfika murawy w Giumri. No dzisiaj miałem okazję przejść się wzdłuż linii bocznej, bo przy okazji otwartego treningu Araratu była możliwość przebywania przy samym placu gry. No i ta trawa wygląda naprawdę, naprawdę nieźle, jest gęsta, boisko jest równe. No i patrząc na te warunki, które są tutaj w Armenii, no to greenkeeperzy naprawdę, naprawdę muszą tutaj robić dobrą robotę, że ta trawa ładnie się nam tutaj zieleni, tak jak możecie zobaczyć. Major Gruby, pozdrawiamy Gliwice. Jak najbardziej, do zobaczenia w Gliwicach. No będziemy na pewno, przedstawiciele Śląsknetu będą w Gliwicach. Jesteśmy na prawie wszystkich, to w wyjątkowych przypadkach gdzieś tam nas nie ma, natomiast na większości spotkań, czy to są mecze ligowe, czy mecze pucharowe jesteśmy. No a tutaj oczywiście w Armenii jesteśmy dzięki wsparciu dwóch firm, czyli firmy Uniwer-Trans oraz firmy Supercar, dzięki wsparciu naszych patronów, no i dzięki wsparciu Was, czytelników, którzy w waszej hojności zebraliśmy 3000 na zrzutce na to, żebyśmy mogli zakupić bilet tutaj do Erywania, no i potem z Erywania dojechać tutaj do do Giumri. Patryk Łapiński, piszesz o tym właśnie wcześniejszym przyjeździe. Tak, doświadczenie trenera Magiery. Tu trener też o tym wspominał na konferencji, że zdarzało mu się przebywać w tych rejonach, w rejonie Gruzji, Turcji, Azerbejdżanu, no i wie, jaki tutaj panuje klimat, z czym wiąże się tutaj przebywanie. Też na konferencji prasowej z udziałem trenera Araratu, szkoleniowiec gospodarzy, pytany o Śląsk, jedną z rzeczy, które podkreślił, to właśnie fakt, że Śląsk ma w swoich szeregach doświadczonego trenera i to na pewno jest jednym z jego atutów. A trener Araratu jest jednym ze szkoleniowców tutaj miejscowych, który osiągał największe sukcesy. Jego drużyna, czyli Shirak, którą właśnie tutaj miejscowy Shirak, który wcześniej trenował, no jako jedna z nielicznych drużyn udawało im się przebrnąć do drugiej rundy kwalifikacyjnej pucharów, ale nigdy nie awansował do trzeciej rundy, ani razu jeszcze się ta sztuka drużynie przez niego prowadzonej nie udała. No i na pewno ma chrapkę na to, żeby stało się to teraz. Oczywiście tutaj na czacie przypomnienie, o którym zapomniałem. Oczywiście naszym głównym sponsorem jest, głównym partnerem Śląsknetu jest firma Superbet, która nas wspiera nie tylko przy okazji takich wypraw pucharowych, ale też na co dzień. Także polecamy oczywiście zajrzeć na stronę Superbetu, zobaczyć apkę, która jest, jeżeli jesteście oczywiście osobami pełnoletnimi, to zapraszamy do sprawdzenia, jaką ofertę nasz partner przygotował na ten jutrzejszy pucharowy mecz tutaj w Armenii. Jak nastawienie przed inauguracją nowego sezonu? Pytasz, Polski Lesiu. Pytanie, czy to nasze nastawienie, czy nastawienie piłkarzy, bo myślę, że zarówno chyba piłkarze i my żyjemy tą pucharową potyczką na razie o tej inauguracji ligowej raczej nie myślimy i skupiamy się na tym, co się dzieje. A, no właśnie, tutaj dostaję znak, sygnał, że jest godzina 16, więc musimy kończyć naszego streama. Także przypominam, zapraszamy jutro. Jutro wystartujemy troszkę szybciej przed meczem. No i zaglądajcie na Śląsknet, masa materiałów tutaj z Armenii. Trzymajcie kciuki za Śląsk w Giumri. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej Śląsk!